Dzisiaj, jako synowie Kościoła, pragniemy przede wszystkim raz jeszcze wyrazić nasze nabożeństwo do tej, którą Jezus nam zostawił jako Matkę i Królową. Zawierzamy jej wstawiennictwu codzienną modlitwę o pokój, zwłaszcza tam, gdzie najsilniej dochodzi do głosu absurdalna logika przemocy, aby wszyscy ludzie przekonali się, że na tym świecie musimy pomagać sobie jedni drugim jak bracia, by budować cywilizację miłości. Fragment słów Vicki, jednej z widzącej w Medjugorje. Matka Boża jest tutaj, pośród nas, by ratować nasze dusze i zawsze obdarza nas radością i odwagą. Nakłania, by iść naprzód. Na jej twarzy, nawet jeśli smuci ją położenie, w jakim się znaleźliśmy, zawsze maluje się otucha i siła, która dodaje ci odwagi. Ojciec Petar Ljubicic tak powiedział. Tajemnice, jak na to wskazuje samo określenie, są tajemnicami. Nie znamy ich treści, wiemy tylko tyle, że dotyczą one wydarzeń, które zrealizują się w określonym czasie i miejscu. Jakie to będą wydarzenia, tego nie wiemy. Nie należy teraz tego dociekać. Sądzę, że powinniśmy raczej widzieć je jako pomoc, której Bóg nam udziela do poważniejszego potraktowania życia, którym zostaliśmy obdarzeni, i lepszego wykorzystania czasu naszego zbawienia, zbawienia naszych dusz. Powinniśmy bowiem żyć tak, abyśmy w każdej chwili byli gotowi na stanięcie przed Bogiem, na spotkanie z Nim. W takiej właśnie perspektywie należy patrzeć na dziesięć tajemnic, a więc bez strachu przed ich ujawnieniem oraz dociekania, kiedy to nastąpi. Królowa Pokoju w jednym z orędzi powiedziała tak: Chrześcijanie popełniają błąd, kiedy patrząc w przyszłość, myślą o wojnach i złu. Dla chrześcijanina istnieje tylko jedna postawa wobec przyszłości. Jest nią nadzieja zbawienia.